Siemanko wszystkim. Ruszyła Kropla Oceanu z kopyta.
Ciągle proszki, ciągle chemia na coś. Nie wiem, ile jeszcze mogę pociągnąć z flaszką.
Yy, tak to wygląda.
Nie wiem, jak tłumaczyć, co mam zrobić.
Po, po nocy. Delikatnie jestem zmielony po wczorajszych odwiedzinach
Nie wiem, czy ta miłość
kolegów i bratów. Ale nagra się coś, nie? Yy, działam dalej. Tak to teraz wygląda.
Jestem taki, czy mnie dzisiaj zechce.
Trochę mętnej, nie? To nic. Sklaruje się. Mi troszkę krzywo wyszło. <laughs> Sprawdźmy. Czy jest w oku? No nie bardzo. Trzeba delikatnie prawą stronę podnieść. Wypoziomuje się. Będę jutro na zakładzie. Kurwa, sufit nagrywam. Będę na zakładzie, to ten, jakąś blaszkę wezmę, tam podłożę. Dobra. Działam dalej, działam właśnie z filtrem teraz. Do koszyczków, bo to była ta, ta gąbka to była. Ona robi wypad. Dałem małą warstwę tej gąbki, żeby duży syf wy, wy, wyłapywała. Nie wiem, czy to nie za głośno jest. Dobra, niech se leci. I, i tu, tu są takie kamyczki, ten właśnie live biofil z bakteriami. To tak to wygląda. To jest taki filtr naturalny. Te kamienie będą, one mokre takie są. Yy, wychwytywać. Zamykam. Później to wrzucę tu, wiadomo, nie? Yy, teraz tak. To już dodałem. To są bakterie Stability. To są takie bakterie, które właśnie do nowych zbiorników trzeba dodawać. I przez siedem dni będę dodawał nakrętkę. Teraz dwie nakrętki wlałem. Będę przez siedem dni dodawał nakrętkę, a później co chyba dwa tygodnie nakrętkę, żeby utrzy- utrzymać odpowiednie, odpowiednie te. No odpowiednie, nie? <laughs> Wartości, czy co tam, nie? Yy, po trzech tygodniach do filtra, trzech, czterech tam, dosypię to. To też są, żeby tam azotany, fosforany, nieważne. Amoniaki robiły wypad. Tego teoretycznie nie powinno się dodawać, jak jest odpieniacz. Bo ten odpieniacz tu, w tym odpieniaczu, kurwa, butelka po tym, <laughs> po wczorajszym nie posprzątał ktoś chyba. Odpieniacz będzie, tu będzie taka piana się, ten syf cały będzie się zbierał. To jest, i ten odpieniacz właśnie wychwytuje to. Jakby nie było odpieniacza w akwarium, bo w małych zbiornikach nie musi być tego odpieniacza, to wtedy właśnie to się powinno dodać. No ale jak kupiłem, co mi szkodzi dodać?
Może, może, może tylko wspomóc, nie? No to co mi tam? No i co zostanie? Kupić lampę. Tylko wypadałoby mieć pieniądze na nią, no ale dobra, tam się zarobi, nie? W międzyczasie. Kurde, tak tym telefonem nad tym akwarium jakby plusk zrobił. <laughs> Ale nie jest źle, podoba mi się. Tu jest właśnie ta wisząca pół, wisząca skała. To z tyłu też jest skałka, ale jej na razie nie widać. I tak troszkę za-, zasłoniłem tą grzałkę, a filtr, lanca od filtra będzie tu. Chociaż kawałek zasłoni, nie? No. Wyklaruje się to fajnie. Znaczy, mam nadzieję, że się wyklaruje. No i tak będzie to ładnie, ładnie wyglądać. Także git. Dobra, działam. Filtr zaraz wrzucam. Odpieniacz doczyszczę. Bo czyściłem, czyściłem, walczyłem, ale te, te ślady tej rafy dalej są. No i rurki, rurki jak czyściłem, połamałem. Trzeba by to przykleić. Ciągnę przedłużać, bo kurde nie pomyślałem jeszcze nad tym podłączeniem, bo tam jest gniazdko za szafą, ale jak remontowałem, <laughs> no to mówię, no chuj mi to gniazdko, nie? No i nie ma gniazdka, <laughs> jest zaślepiona dziura. Coś by trzeba było wymyśleć. No i co zostanie? No odpalić odkurzacz, bo tu kurwa, przepraszam za przekleństwa. Aż od tych yy, kamyczków to, yy, to już mnie giry bolą. Dobrze jest. Dobra, to ten live biofil. Aha, i właśnie tego, bo tu mi zostało tego dużo. Zostało mi tego. To, to tutaj też jest troszkę dokupiłem wtedy. To zaleca się tam co jakiś, nie wiem, ileś czasu, dwadzieścia procent wymieniać. Także spoko. To mam, to mam. Ten węgiel aktywny, bo ja to kupiłem dla, dla juniora, nie? Żeby tam syf się... Tutaj dodawałem ten węgiel aktywny. Z tymi, nie? Z tym karmazytem, czy jak to się tam nazywa. Ale to może sypnę troszkę do tego też. Do koszyczków, ale to jak będę dodawał te, te, te stabi-, stability, te, y, jak to się nazywało? Fosforany, krzemiany, usuwa. Wody, dobra, wszystko jasne.
Mak- to jest makro, tak? Makroporowy, syntetyczny polimer. Dobra, doda się. To co, to tyle na razie. Będziemy, znaczy będę obserwował i będę dodawał. Ole, coś rusza. Tu, tu, tu. Dobra, siemano. Pozdrawiam wszystkich. Miłej niedzieli i od, odpoczynku. Hej.